Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz, z tej strony się kłania. Kilka zdań z powietrza, z miasteczka na południu Polski o tym, jak słuszną linię ma władza. Otóż słuszną linię ma władza, wprowadzając na przykład godzinę policyjną, że o świętach nie wspomnę, że tam pod stołem będą podawane dania, żeby tam przypadkiem służby sanitarne, reżim sanitarny, mundurowy jakikolwiek nie dotarł, prawda? Ale bardzo istotną rzeczą jest Sylwester. Tutaj znakomity pomysł, bo wszyscy, którzy mają dotrzeć na Sylwestra, dotrą na pewno przed godziną 19. Nie będzie żadnych spóźnień, tak mówią przynajmniej memy. A oprócz tego oczywiście dorzucimy, że godzina 6 rano zdecydowanie mówi o czymś takim, że do tejżeż godziny, czy ktoś chce, czy nie, będzie musiał dopić się, dopieścić, dobawić, mówiąc sylwestrowo. Pewnie po 6 będą jakieś tłumy na ulicach. Zatem podkreślam, słuszną linię, fantastyczne rozwiązanie nam funduje, a my musimy tutaj, dbając o siebie, robić to troszkę z humorem. Rozumiem, że to jest taka gra, w której tamci dżentelmeni, wprowadzając nam to wszystko, tak nie do końca wiedzą, co czynią, a jeśli wiedzą, to na pewno za srebrniki w postaci brzęczących czy też przywilejowatych rzeczy. Baw się dobrze, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Do miłego.